Witamy na kanale Promotheus Polska.
Felix karma dla kotów kosztuje dwadzieścia trzy złote dwadzieścia dziewięć groszy za opakowanie. Kakarinura kosztuje trzy złote czterdzieści dziewięć groszy. Karma dla psów Junior Kakarinura kosztuje osiem złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Frolik kosztuje dziewięć złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Pedigree za dwadzieścia jeden złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Vitakraft przysmak dla psów kosztuje trzy złote trzydzieści dziewięć groszy. Propesco Mistr kosztuje cztery złote dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Butcher's Original za trzy czterdzieści dziewięć. Pedigree kosztuje piętnaście złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Kakarinura Naturals kosztuje trzy dziewięćdziesiąt dziewięć. Karma dla kotów Kakarinura różne rodzaje w opakowaniu osiemset gramów kosztuje sześć złotych czterdzieści dziewięć groszy. Sucha karma dla kotów one kosztuje trzynaście złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Whiskas sucha karma dla kotów różne rodzaje jeden i cztery dziesiąte kilograma opakowanie kosztuje piętnaście złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Gourmet kosztuje sześć złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Dolina Noteci karma dla kotów kosztuje trzy złote czterdzieści dziewięć groszy. Vileda Pet Pro szczotka elektrostatyczna kosztuje czternaście złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Pets Dream żwirek dla zwierząt Universal siedem litrów opakowanie kosztuje trzynaście złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy.
Jeśli podobają Ci się nasze filmy, zostaw lajka, udostępnij i zasubskrybuj nasz kanał. Dzięki temu nie przegapisz żadnych nowych promocji i zniżek.